Przyczepa, no super. I to też takie przyczepy były?
Tak.
Ja pierdzielę. I ona tutaj się nie otwierało, ten cyngiel to się nie otwiera do góry?
Tak, dokładnie.
No dobrze, coś tam jednak...
Wysyp do tyłu ma.
Coś tam wiem, nie? Ale taka spora ta przyczepa, nie?
Spora, spora, no.
2 metry na ile to ma szerokość? 2 na 140?
A nawet nie wiem, szczerze.
I tutaj się... Aha, bo wtedy się tutaj siedzi na tym.
Tonę spokojnie można targać to.
No, nawet więcej.
Poważnie.
A usiądź, jakie to jest sprężyste.
Tu jest jeszcze...
Jak na tym zielonej motorynce.
Kurde. No. Ale czad.
Tak kiedyś robili.
Fajnie, że tu przyjechaliśmy, naprawdę. Tu jeszcze mamy tabliczkę. Hajnowski Zakład Przemysłu Maszynowego Leśnictwa w Hajnówce. 7200 zł. Ładowność 800 kilo. 1968 rok. No. Tu koła to są takie jak chyba ma 60 z przodu.
Szesnastki, tak, ale to nie jest oryginalne, nie?
Coś... Aha, to nie jest oryginalne.
Nie wiem, czy z drugiej strony nie jest oryginalne. To ze 140, 50, tam 30.
No, jakieś To jest oryginalny wzór, tak?
Tutaj mamy oryginalny wzór. Tak jak wyszły. No. Mhm.
A to są kurde lampy od MZ, zobacz. Widziałeś to?
Tak.